Cześć, Bartek Urban. Zapraszam do testu Toyoty GR Yaris. Tak, GR Yaris, a nie Yaris GR, a to jest o tyle ważne, że to nie jest Yaris tylko z pakietem sportowym, tylko to jest zupełnie inne auto, które bardzo mało dzieli ze zwykłym Yarisem. Zresztą, już wizualnie to widać. GR Yaris jest trzydrzwiowy, a takiej budy w najnowszym Yarisie przecież nie ma, jest tylko pięciodrzwiowa. W zasadzie to nie skłamałbym, jakbym powiedział, że w tym Yarisie nie ma niemal nic z Yarisa, to jest inne auto. Co więcej, to jest inne auto po odświeżeniu, bo GR Yaris pojawił się na rynku w 2020 roku, a rok temu, czyli w 2024, dostał odświeżenie. Ale zanim będzie o zmianach, to skupmy się na genezie powstania tego modelu, bo to nie była po prostu zachcianka. To był wymóg. Wymogiem WRC jest wyprodukowanie minimum 2500 sztuk samochodu, żeby potem można było go przerabiać na rajdówkę. Z tym, że Toyota poszła inną drogą, bowiem oni nie wzięli zwykłego Yarisa i nie zrobili z niego rajdówki. Oni stworzyli na nowo GR Yarisa, na bazie którego zrobiono rajdówkę. Toyota spytała Tomiego Mäkinena, czyli legendę rajdów WRC, czterokrotnego mistrza świata z rzędu i szefa zespołu Toyota GAZOO Racing WRC, spytała się go, jaki powinien być samochód WRC i Toyota zrobiła właśnie GR Yarisa, z którego potem już było dużo łatwiej zrobić rajdówkę. Czyli śmiało można powiedzieć, że GR Yaris to taka cywilna rajdówka. Jeśli dzięki Mäkinenowi przypominają Wam się piękne czasy Lancerów Evo i imprezy STI, to dobrze myślicie. GR Yaris jest poniekąd ich kontynuacją. I w sumie jak tak patrzę na odświeżonego GR Yarisa, to faktycznie widać w nim ducha rajdówki. Poszerzenia, lotki, splittery, wszystko to sprawia wrażenie, że faktycznie wygląda zupełnie inaczej niż zwykły Yaris. Podobno dzieli tylko cztery rzeczy ze zwykłym Yarisem. Lampy przednie, lampy tylne, antena i lusterka. Wszystko inne jest inne. Oczywiście pewnie chodzi o główne elementy nadwozia, bo jakieś tam wycieraczki czy śruby no mogą być te same. No ale wiecie, o co mi chodzi. Zresztą widzicie, jak wygląda GR Yaris? Wygląda rasowo. To, co warto powiedzieć, to każdy GR Yaris, ten przedliftowy też, ma dach, który jest oklejony okropną folią przypominającą karbon. A co najśmieszniejsze, pod spodem, pod tą folią udającą karbon jest prawdziwy karbon, więc najlepiej zerwać tą folię i okleić ten forged carbon folią bezbarwną i wtedy wygląda dużo lepiej. Dużo lepiej wygląda też ten tył w poliftowym Yarisie, bo dostał światło przez całą szerokość, a to może się podobać. Nie może się podobać wydech. To znaczy, nie chodzi mi o wygląd końcówek, tylko ta pucha, którą widać od tyłu i która przepala się i łapie rdzawy nalot. Zresztą rura pod spodem też. No bardzo źle to wygląda i każdy GR Yaris tak już ma.
Tak samo jak każdy GR Yaris ma cieniutkie blachy, które wyginają się od lekkiego wciśnięcia palcem. Waga jest wrogiem sportu, więc tutaj no można to sobie tak tłumaczyć. Po lifcie GR Yaris został też inny tylny spoiler, który już nie ma trzeciego światła stopu, więc teraz można go śmiało wymieniać bez konieczności przepinania trzeciego światła. Z przodu za to jest nowy zderzak oraz dodatkowe chłodnice. W ogóle większość zmian była podyktowana użytkownikami i mocnymi testami, czyli przykładowo z tym stopem ludzie często zmieniali spoiler i przeszkadzało im to światło, albo auto nie trzymało temperatur wszystkich podzespołów, więc zostało nowe chłodnice. To ja szanuję. Teraz też widzicie obie wersje obok siebie, przed i poliftową. Zanim porozmawiamy o wymiarach, to pora na sponsora dzisiejszego odcinka. Myślisz o zakupie używanego samochodu, ale nie jesteś pewien jego historii? Zanim podejmiesz decyzję, sprawdź CarVertical, serwis, który udostępnia szczegółowe raporty historii pojazdów, dzięki czemu unikniesz kosztownych niespodzianek. Większość osób przed zakupem porównuje kilka samochodów, więc warto sprawdzić je wszystkie. Porównując 2, 3 czy 4 samochody, możemy sprawdzić dokładnie ich historię, a także i wybrać najlepszą opcję dla nas. Przykładowo, używana Toyota Yaris może na zdjęciach wyglądać świetnie, ale w przeszłości mogła być mocno uszkodzona lub kradziona. Wejdź na CarVertical, wpisz numer VIN i sprawdź pełną historię, przebieg, wypadki, kradzieże i wiele więcej. Przy zakupie 3 raportów wychodzi najtaniej, a na hasło Autowizja jest 30% zniżki. Link znajduje się w opisie. Sprawdź i upewnij się, że Twoje przyszłe auto nie skrywa tajemnic. A teraz wróćmy do wymiarów. GR Yaris ma 4 metry długości bez 5 mm, 1,80 m szerokości oraz 1,45 m wysokości. Rozstaw osi to 2 metry 56 cm. A i kolejna ciekawostka. W GR Yarisie przednia oś jest zwykłego Yarisa, ale tylna już jest z Corolli. Ale tak czy inaczej, to jest małe auto. A to najlepiej widać po bagażniku, który ma zaledwie 174 litry pojemności, czyli ponad 100 litrów mniej niż zwykły Yaris. To oczywiście pokłosie napędu na wszystkie koła, które każdy GR Yaris ma. GR Yaris ma też akumulator w kufrze oraz zbiornik na wodę. I ten zbiornik na wodę jest do natrysku intercoolera. Wlewamy tu wodę, najlepiej zdemineralizowaną, i potem jak upalamy na torze, możemy odpalić natrysk, żeby nieco schłodzić powietrze w dolocie i tym samym odblokować moc, która jak jest auto mocno zgrzane, no to moc nieco spada. Podobno tym natryskiem można zmniejszyć temperaturę o 25 stopni. Po włączeniu tego przycisku system będzie tryskał, dopóki nam się nie skończy woda w zbiorniku. No chyba że wcześniej jeszcze raz klikniemy i go wyłączymy. I to jest standard w każdym europejskim GR Yarisie, na innych rynkach jest to opcja. Przed liftem było to dostępne, ale chyba tylko na rynku japońskim. W Europie tego nie było. Aha, i tak. Kiedyś taki system miał m.in. Subaru Impreza STI. Bagażnik jest oczywiście tak krótki, że można go powiększyć z kabiny i co ważne, mamy wtedy idealnie płaską powierzchnię. Przyda się do wożenia opon na tor. Aha, i w bagażniku nie ma haczyków, nie ma gniazda pod zapalniczkę, no nie ma tutaj nawet lampki, więc w nocy trzeba sobie doświetlać telefonem.
Tak samo jak i nie ma miejsca z tyłu. To znaczy, ja woziłem dwójkę dzieci, ale musiałem mocniej przesunąć swój fotel do przodu i było po prostu mi niewygodnie. Jak widzicie, na nogi mam delikatnie miejsca, ale głową wbijam się w dach, a mam 186 cm wzrostu. Myślę, że maks z tyłu to 170 cm. Co więcej, pamiętajcie, że jest to auto czteroosobowe, a nie pięcio. Nie ma tam z tyłu też żadnych złącz, nawiewów, no nie ma nic. A nie, przepraszam. Jest schowek pomiędzy fotelami i pomiędzy nogami. No i jest sporo twardego, taniego plastiku. Wskakujemy więc na przód, gdzie jest dużo wygodniej. GR Yaris ma kubełkowe fotele, które są nawet wygodne oraz w pełni manualne. W wersji po odświeżeniu podobno obniżono mocowanie fotela około 2,5 cm, co też było problemem w przedlifcie. Tam nawet były firmy oferujące obniżenie fotela, a teraz jest to już zbędne. Problemem była wysokość fotela oraz mocowanie lusterka środkowego, które mocno utrudniało widoczność. Teraz poprawiono fotel oraz nieco przesunięto lusterko. No i jest też nowa deska rozdzielcza, niczym żywcem wyjęta z jakiegoś autobusu. Poważnie, tutaj postawiono maksymalnie na ergonomię, kompletnie nie patrząc, jak to wygląda. Co zresztą widać, bo faktycznie deska jest brzydka. Ale jak już siądziemy i jedziemy GR Yarisem, to kompletnie nam to nie przeszkadza. Co więcej, uważam, że ta deska może jest brzydka, ale i tak jest lepsza niż deska, która była w poprzedniku przed liftingiem, bo tam był brzydko doklejony ekran na górze, który to właśnie nieco zmniejsza nam pole widzenia. Teraz jest to lepiej zrobione. Dodatkowo przed pasażerem jest większa półka, żeby można było na przykład dorzucić dodatkowe wskaźniki dla pilota podczas rajdów. Albo popatrzcie na zegary cyfrowe. Te już teraz od zawsze są cyfrowe i zawsze mają tylko najważniejsze informacje. Tu nie ma innych widoków z jakimiś... Tu nie ma jakichś widoków z multimediami czy mapą. O nie. Tu jest telemetria, a nie jakieś wodotryski. To mi się podoba. Szkoda tylko, że żeby wyłączyć ISE, to też trzeba tutaj klikać. Powinien być oddzielny przycisk pod to. Chociaż zabrakło mi też jeszcze jednej rzeczy. Dodatkowej aplikacji z telemetrią, która mogła być wyświetlana na głównym ekranie, na środku deski. Tam aż się prosi o jakieś wskazania, ale tego nie ma. Jest tam ten sam system, co w innych Toyotach, który działa naprawdę sprawnie i w zasadzie jedynie nawigacja czasami delikatnie wolniej się wczytuje. Na plus też oczywiście brak jakichkolwiek dotykowych przycisków, do wszystkiego są fizyczne przyciski czy pokrętła, co jest piękne. Nie ma też prawie piano black, poza tym małym elementem wskazującym bieg przy drążku zmiany biegów. Ale w innych miejscach nie ma. W innych miejscach jest super twardy plastik, który ma się wrażenie, że można myć myjką ciśnieniową w kabinie. Zresztą, zobaczcie sami.
No tak jak mówiłem, wszystko jest super twarde i nie skrzypi, jest bardzo dobrze zmontowane, poza elementem wkoło tunelu środkowego, który w tej sztuce cały się ruszał i wypadał z zaczepów. Nie wiem, czy ktoś tu już nie grzebał wcześniej, bo nie mogłem go wpiąć ponownie. Dobra, to jeszcze schowki, a potem zaglądamy pod maskę. A pod maską w wersji po odświeżeniu nadal jest ten sam silnik, ale jednak nieco wzmocniony, bo teraz mamy 280 koni oraz 390 Nm, a wcześniej było 261 koni i 360 Nm. Nadal jest to 1.6 turbo, 3 cylindry. Tak, 3 cylindry, co wzbudzało chyba w tym aucie najwięcej emocji. I w zasadzie nadal wzbudza, że jest za mało cylindrów, za mała pojemność, a jednak są projekty, gdzie z tego silnika w GR Yarisa wykręcają moce typu 500-600 koni. Wersja poliftowa ma podobno wzmocniony rozrząd, zwiększone ciśnienie wtrysków paliwa, nowe tłoki, dodatkowy czujnik ciśnienia w dolocie, czy mamy zmienione zawory wydechowe. Ale tak, są tutaj 3 cylindry, które tak brzmią. Całkiem ładna kultura pracy jak na R3, jedynie delikatnie słychać takie charakterystyczne warkotanie, terkotanie trzech cylindrów. Jednostka jest dobrze wyważona i nie czuć w kabinie, żeby się telepała, nawet jak jest zimna, a to na plus. Na minus nieco wydech, który jest po prostu cichutki i bez charakteru. Od razu dodam, że nie oczekuję, żeby auto darło się w niebogłosy, ale na przykład Fiesta ST też ma, czy tam już niestety miała, 3 cylindry, a brzmiała znacznie lepiej. Zresztą posłuchajcie GR Yarisa.
No tak cichutko i lekko basowo, z bardzo fajną odcinką. I tak jest nieco lepiej niż w poprzedniku, bo tamto kompletnie nic nie było słychać. Aha, i w kabinie nadal jest Active Sound, czyli dźwięk podbijany z głośników, chociaż co ciekawe, dowiedziałem się o tym dopiero jak oddawałem samochód, więc jest to zrobione w miarę dyskretnie i nie drażni. Z dźwięków, które ja lubię, to w kabinie dobrze słychać zawór upustowy z turbo. To jest super. W ogóle w kabinie słychać bardzo dużo, bo auto jest bardzo źle wyciszone. W zasadzie to auto chyba w ogóle nie jest wyciszone i już od 120 męczy w trasie. Z tym, że to nie jest auto w trasy. To auto jest do upalania po torze. Zacznijmy więc od osiągów. Albo nie, od nowości, czyli automatycznej, ośmiobiegowej skrzyni biegów, której przed liftem nie było. Teraz mamy wybór. Albo kupujemy z manualem, albo z automatem. Ja wybrałem automat i naprawdę tego nie żałuję. Tylko jest pewien haczyk. Trzeba jeździć autem w odpowiednim trybie jazdy, bo w zwykłym no jest nieco ospała, skrzynia jest wolniejsza, ale jak już zrobimy tryb ekspert albo jeden wyżej, to auto bije biegi bardzo szybko i wręcz lekko nas kopie po plecach. Na filmie tego aż tak nie widać, bo ta zwłoka nawet w zwykłym trybie jest bardzo mała, ale na żywo czuć, że samochód szybciej bije biegi w trybach torowych. Tutaj też warto powiedzieć, że jest właśnie tryb ekspert, a jak jeszcze przytrzymamy pokrętło, to znika napis ekspert, ale nadal są wyłączone systemy. I to jest dopiero tryb, w którym GR Yaris ma wyłączone wszystkie systemy. Nic nas nie blokuje, bo w ekspercie mamy delikatną blokadę. Czyli jak chcemy mieć pełną kontrolę, to nie może być właśnie ekspert, tylko musi być ten jeden dalej. Nie wiem, dlaczego wtedy nie wyświetla się jakaś dodatkowa nazwa, no ale tak już GR Yaris ma. Wtedy dopiero można w pełni szaleć. A tak jak mówiłem, auto ma nadal napęd na 4 koła, czyli jest tutaj torsen na przodzie i torsen na tyle. I kilka predefiniowanych trybów pracy napędu, który rozdziela moc w trybie normal 60 na przód, 40 na tył, w trybie gravel 53 na przód, 47 na tył, a w track teraz jest zmieniony i jest on od 60 na 40 do 30 na 70 i tutaj już decyduje komputer, jak ma rozłożyć moc. I żeby tego było mało, mamy zwykły ręczny, który rozpina napęd z tyłu, jak go zaciągniemy. Dokładnie tak. Ciasne nawroty na ręcznym to sama przyjemność. Ciągniemy ręczny, odłącza nam tył, a my ciągniemy przodem. No piękna sprawa. W ogóle mam wrażenie, że GR Yaris najlepiej czuje się na takiej luźnej nawierzchni, jakiejś szutry czy żwiry. Wtedy ten napęd pokazuje swój pełen potencjał, a my czujemy się jak w rajdówce, bo w sumie w niej jesteśmy. Ale tryb track też daje radę. Krótki rozstaw osi powoduje, że auto jest bardzo zwinne i nieco zarzuca tyłkiem, chociaż jest łatwe w kontrolowaniu.
Nawet przy dohamowaniu możemy poczuć, jak lekko nam ucieka tył. No i to jest piękne. Bałem się, że taki krótki rozstaw osi będzie powodował, że łatwo auto obrócić, ale okazuje się, że da się go kontrolować. Chociaż czasami szybkie ręce się przydają, bo auto jest krótkie i dość lekkie, waży 1300 kg, więc lubi tańczyć tym tyłkiem. No ale jazda to czysta przyjemność i dawno nie bawiłem się tak dobrze w samochodzie. I to jest też jedno z tych aut, które ciągle kusi do szybkiej jazdy. Poważnie, tym samochodem nie da się jeździć wolno. Po odpaleniu silnika mamy chyba takiego japońskiego diabełka na ramieniu, który ciągle nam mówi: dociśnij w zakręcie, zredukuj, więcej gazu, zarzuć go i tak dalej. Piękna sprawa. Piękne są też osiągi, bo katalogowo powinno być 5,2 sekundy, więc pora to sprawdzić. Jak widzicie, powtarzalne 5 sekund, więc bardzo szybko jak na takie maleństwo. Czas od 100 do 200 to 14,8 sekundy, też ładnie, chociaż tutaj już pewnie są nieco straty na pędzie. Aha, i 14,8 sekundy jest z miejsca. Z rolki da się urwać z tego czasu około 1 sekundy, a poniżej 14 sekund to już nieźle z takim napędem. Jak zmierzyłem auto bez procedury startu, to czas do setki to 5,8 sekundy. Nadal jest nieźle. Spalanie oczywiście niezłe nie jest, ale jak jesteście mistrzami spokoju, to w mieście da się zrobić nawet i 8 litrów. Tylko tak jak mówię, to auto ciągle kusi, więc raczej liczcie się na takie 10 litrów. W trasie przy 120 jest około 8 litrów, a przy 140 powyżej 10. No ale to już jest mierzone z 4 osobami na pokładzie. Bak paliwa ma 50 litrów. Aha, i po liftingu GR Yaris stracił system start-stop. Brawo. To czas na cenę, bo tutaj braw nie będzie. Cena obecnie jest chyba największą wadą tego samochodu, zwłaszcza jak patrzymy, z jakich materiałów jest wnętrze, czy jak grube są blachy. Tak więc GR Yaris z manualem startuje od 228 tysięcy złotych, a odmiana z automatem od 239 tysięcy złotych. Do tego są dwie opcje w cenniku. Lakier za 2 lub 3 tysiące złotych oraz pakiet VIP za 16 tysięcy złotych. Czyli po dorzuceniu pakietu oraz lakieru otrzymujemy 257 tysięcy złotych. Tak, 257 tysięcy złotych za GR Yarisa. Dokładnie tyle kosztuje ta sztuka. Szok, jak jest drogo, ale też nie ma jak tego auta porównać do konkurencji, bo konkurencja nie istnieje. I nie, nie można tego porównać do Golfa R, RS3 czy A45 AMG, bo Yaris jest mniejszy i stworzony do innych celów. To jest po prostu jedyne w swoim rodzaju auto. Jedyne w swoim rodzaju i chyba obecnie najlepszy hot hatch, jaki jest dostępny na rynku. Jedynie Honda Civic Type R mogłaby mu dorównać pod względem frajdy z jazdy. Tylko że Type R jest pędzony naprzód, a Yaris ma fantastyczny napęd na wszystkie koła, który jest ogromną przewagą i tym samym to auto można spokojnie nazwać cywilną rajdówką.
Nie bawiłem się tak dobrze za kółkiem auta od czasów Hyundai'a i30N. GR Yaris ma prawie wszystko. W zasadzie jedyne, co mogło mieć nieco lepsze, to wydech oraz oczywiście cena. Ta ostatnia jest absurdalnie wysoka, ale jak widać chętnych nie brakuje, więc nie dziwię się producentowi. Poważnie, każdemu miłośnikowi motoryzacji polecam przejechać się GR Yarisem. To nie jest kolejne bezpłciowe auto, które jest mistrzem prostej i wszystko robi za nas. Tutaj czujecie wszystko w tym aucie, a właśnie zerowe wygłuszenie, słabe plastiki i cienkie blachy potęgują tylko te uczucia. Genialny samochód, genialny napęd, świetny automat, bardzo dobre osiągi i świetne czucie auta. Nie wiem, jak to Toyota zrobiła, ale zrobiła to naprawdę świetnie. I tak, ja wiem, że GR Yaris ma mnóstwo innych wad, poza ceną czy dźwiękiem. Jest bardzo słabo wyciszony, zrobiony z bardzo twardego plastiku, ma deskę jak Ikarus, mały bagażnik, ciasny drugi rząd i można by tak jeszcze wymieniać i wymieniać, ale i tak moim zdaniem samochód jest świetny. Poważnie, jak się go odpali i zacznie jeździć, to wszystkie wady znikają, a niektóre stają się nawet zaletami. Cześć!